Najbardziej niewybaczalne błędy lekarzy. pięć. W dwa tysiące dwunastym roku Enrique Ruiz trafił do nowojorskiego szpitala na zabieg tracheotomii. Podczas operacji iskry z elektrycznego skalpela zapaliły jego zbiornik z tlenem, a nieprzytomny pacjent stanął w płomieniach, doznając poparzeń drugiego stopnia. cztery. Niemiecki pacjent Dirk Schroeder po operacji prostaty cierpiał z powodu licznych dolegliwości. Badania wykazały, że w ciele Dirka lekarze pozostawili aż szesnaście przedmiotów, między innymi bandaże, igły i fragment maski chirurgicznej. trzy. W austriackim szpitalu chirurg amputował osiemdziesięciodwuletniemu pacjentowi niewłaściwą nogę. Pomyłka wynikała z błędnego oznaczenia kończyny przed operacją. Ostatecznie mężczyzna stracił obie nogi. dwa. Pacjentka Erin Cook obudziła się w trakcie operacji usunięcia guza jajnika. Przez trzy godziny była w pełni świadoma i czuła każdy ruch skalpela, ale nie mogła się poruszyć ani mówić. Powodem tego okazała się być nieszczelność w urządzeniu podającym narkozę. jeden. trzydziestopięcioletnia Dari Izon poddała się operacji usunięcia obu piersi po tym, jak zdiagnozowano u niej raka. Zabieg jednak był zupełnie niepotrzebny, bo wyniki jej badań zostały pomylone z inną pacjentką.